W Centrum Fitness Avangarda miała miejsce zbiórka krwi zorganizowana razem z klubem HDK Dar Życia działającym przy puławskich Zakładach Azotowych. Oprócz oddania jakże cennej krwi dla potrzebujących zorganizowano dzień otwartej siłowni dla wszystkich zainteresowanych.
W dniu dzisiejszym klub HDK Dar Życia przy Grupie Azoty Zakłady Azotowe Puławy S.A. wraz z siłownią Avangarda Fitness and Spa przeprowadza zbiórkę krwi. Krew leje się prosto z serca dla osób potrzebujących przebywających w szpitalach w Puławach i w województwie lubelskim. Również w dniu dzisiejszym prowadzony jest dzień otwarty siłowni Awangarda przy ulicy Centralnej 17.
Myślę, że to nie jest jednorazowa akcja i na pewno będziemy chcieli powtarzać takie rzeczy w przyszłości. Mamy takie plany, ale nie wiemy jeszcze dokładnie, jaki będzie termin. Myślę, że podamy go wkrótce.
Czekamy na kolejne zapowiadane akcje zbiórki krwi.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.